Witam Was wszystkich w lekcji pierwszej, w której poznamy niektóre zasady wymowy, odmianę czasowników pierwszej grupy, nazwy krajów, narodowości i niektórych miast, o tym, że w zdaniu zawsze musi być podmiot, odmianę czasowników zwrotnych oraz rodzajniki określone i nieokreślone. Na początek taka informacja. Spółgłoska H w języku francuskim jest niema. Jest więc traktowana jak samogłoska. Francuzi nie lubią wymawiać dwóch samogłosek koło siebie, stąd wyrzucają jedną z nich i w to miejsce dają znak apostrofu. Na przykład zamiast je appelle piszą j'appelle. Ta sama zasada dotyczy rzeczowników. Na przykład zamiast la Angleterre piszą l'Angleterre. Teraz poznamy, jak się odmienia czasowniki pierwszej grupy, czyli zakończone na E R. Są to czasowniki regularne. Visiter, je visite, tu visites, il visite, nous visitons, vous visitez, ils visitent. J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment. Je travaille, tu travailles, il travaille, nous travaillons, vous travaillez, ils travaillent. Teraz spróbujemy też odmienić inne czasowniki zakończone na E R. Spróbujmy. Je neige, tu neiges, il neige, nous neigeons, vous neigez, ils neigent. J'alle, tu alles, il alle, nous allons, vous allez, ils allent. Ale tak naprawdę zobaczmy, że nie ma ani pierwszej, ani drugiej osoby liczby pojedynczej dla czasownika neige, który oznacza pada śnieg. W języku polskim też mówimy tylko pada śnieg. Nie powiemy, że ja padam śniegiem, ty padasz śniegiem i tak dalej. My padamy i tak dalej. Tylko samo pada śnieg. Tylko że w języku polskim nie ma podmiotu, jest podmiot domyślny. Nie wiadomo, kto pada. Wiadomo tylko, że pada śnieg. W języku francuskim zawsze musi być podmiot i to będzie właśnie il. Il neige.
Z kolei dla czasownika aller, który owszem kończy się na E R, ale nie jest regularny. Jest regularność tylko dla pierwszej i drugiej osoby liczby mnogiej. Pozostałe osoby, tam gdzie jest znak zapytania, poznamy później, kiedy będziemy poznawali właśnie odmianę czasowników nieregularnych. W języku francuskim są dwa rodzaje rodzajników. Rodzajnik nieokreślony i określony. I dla rodzaju męskiego rodzajnik nieokreślony to będzie un. Pisze się un, czyta się un. Z kolei rodzajnik określony to będzie le albo l apostrof, jeśli występuje przed h niemym, albo co najczęściej występuje przed samogłoską. Z kolei dla rodzaju żeńskiego rodzajnik nieokreślony to będzie une, pisane jako une, a określony będzie la, albo też tak samo jak w rodzaju męskim l apostrof przed samogłoską albo h niemym. Nie zawsze polski rodzaj rzeczownika odpowiada rodzajowi w języku francuskim. Na przykład śnieg w języku polskim rodzaj męski, a w języku francuskim będzie la neige, rodzaj żeński. I taka uwaga, w słowniczku później będą właśnie występowały takie skróty M, czyli masculin, czyli rodzaj męski, i F, czyli féminin, rodzaj żeński. Teraz słowniczek oraz wymowa. La neige, śnieg. Jeśli będziemy w tych takich nawiasach kwadratowych mieć dwukropek, to oznacza takie wydłużenie samogłoski wymawianej, a innych liter będziemy się powoli uczyli. Czasami może coś tam wspomnę o jakiejś literze, ale na razie będę właśnie tylko tak wymieniał. Czyli la neige, śnieg, appeler, wołać, nazywać kogoś, dzwonić, habiter, mieszkać. I jeśli dodamy a, to będzie najczęściej, że w jakimś mieście. On to takie a z takim ogonkiem to się właśnie czyta jako on.
To będzie jako mieszkać w kraju, który jest rodzaju żeńskiego i w liczbie pojedynczej. Parler, mówić, rozmawiać. Regarder, oglądać. Visiter, i tutaj warto zwrócić uwagę, w pisowni jest S, ale w wymowie już jest Z. Dzieje się tak, ponieważ S między dwiema samogłoskami jest wymawiane jako Z, czyli będzie visiter, zwiedzać. Aimer, kochać. Travailler, pracować. La Pologne, Polska. I tutaj sobie zapamiętajmy, że spółgłoski G i N występujące obok siebie czytane są jako ni. La France, Francja. La langue, język. Polonais, polski, jako przymiotnik. Polonaise, pamiętajmy o dwukropku, który wydłuża samogłoskę. Polonaise, Polska, jako przymiotnik. Français, francuski. Française, francuska. Le Polonais, Polak. La Polonaise, Polka. I tak samo, tylko że z dużej litery. Le Français, Francuz. La Française, francuska. La maison, dom. La ville, miasto. Le village, wioska. Le pays, państwo, kraj. Varsovie, Warszawa. Cracovie, Kraków. Paris, Paryż. Londres, Londyn. Z czasem nauczymy się różnicy między on jako o z ogonkiem, a on jako a z ogonkiem. L'Allemagne, Niemcy. L'Italie, Włochy. L'Espagne, Hiszpania. I tutaj pamiętajmy właśnie o tym, co było już przy Polsce, czyli La Pologne, G N czytane jako ni. L'Angleterre, Anglia.
Allemand, niemiecki. Allemande, niemiecka. Italien, włoski. Italienne, włoska. Espagnol, taka sama wymowa jest i dla męskiego, i dla żeńskiego. Hiszpański, hiszpańska. Anglais, angielski. Anglaise, angielska. Oczywiście jeśli będziemy to pisali z dużych liter, to będzie jako Niemiec, Niemka, Włoch, Włoszka, Hiszpan, Hiszpanka, Anglik, Angielka. E i oraz. Teraz pierwsze ćwiczenie. Proszę przetłumaczyć i zauważyć różnicę. Je parle français. Je parle la langue française. I to znaczy mówię po francusku, albo drugi przykład, mówię w języku francuskim. I teraz już pewnie sami będziecie w stanie przetłumaczyć. Tu parles anglais, mówisz po angielsku. Tu parles la langue anglaise, mówisz w języku angielskim. Il parle allemand, on mówi po niemiecku. Il parle la langue allemande, on mówi w języku niemieckim. Nous parlons italien, mówimy po włosku. Nous parlons la langue italienne, mówimy w języku włoskim. Vous parlez espagnol, mówicie po hiszpańsku. Vous parlez la langue espagnole, mówicie w języku hiszpańskim. Ils parlent anglais, oni mówią po angielsku. Ils parlent la langue anglaise, oni mówią w języku angielskim. Różnica jest taka, że jeśli używamy czasownika parler i, z, i potem przymiotnika, to ten przymiotnik jest w rodzaju męskim. Jeśli jednak używamy parler plus la langue i potem przymiotnika, to ten przymiotnik będzie już w rodzaju żeńskim, ponieważ musi być zgodność z rzeczownikiem język, który to w języku francuskim jest la, czyli rodzaj żeński. Jest też trzecia możliwość, parler plus le plus nazwa języka. I tu będzie też właśnie jako przymiotnik w rodzaju męskim. I na przykład będzie je parle le français, tu parles l'anglais i tak dalej. Ćwiczenie numer dwa. Proszę przetłumaczyć. J'habite à Giedlarowa.
J'habite à Giedlarowa. Mieszkam w Giedlarowej. Tu habites à Leżajsk. Tu habites à Leżajsk. Mieszkasz w Leżajsku. Il habite à Varsovie. Il habite à Varsovie. On mieszka w Warszawie. Nous habitons à Cracovie. Nous habitons à Cracovie. Mieszkamy w Krakowie. Vous habitez à Londres. Vous habitez à Londres. Mieszkacie w Londynie. Ils habitent à Paris. Ils habitent à Paris. Oni mieszkają w Paryżu. Nous habitons en Pologne. Nous habitons en Pologne. Mieszkamy w Polsce. Vous habitez en France. Vous habitez en France. Mieszkacie we Francji. Ils habitent en Allemagne. Ils habitent en Allemagne. Oni mieszkają w Niemczech. Elles habitent en Italie. Elles habitent en Italie. One mieszkają we Włoszech. Teraz nauczymy się odmiany czasowników zwrotnych, czyli się. I są trzy czasowniki tutaj na razie. S'appeler, nazywać się. Se promener, spacerować. S'habiller, ubierać się. I będzie je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle, nous nous appelons, vous vous appelez, ils s'appellent. Je me promène, tu te promènes, il se promène, nous nous promenons, vous vous promenez, ils se promènent. Je m'habille, tu t'habilles, il s'habille, nous nous habillons, vous vous habillez, ils s'habillent. I jak widzimy, jest spora różnica z językiem polskim, ponieważ w języku polskim czasowniki zwrotne się w każdej formie mają właśnie to się. Nazywam się, nazywasz się, on się nazywa, my się nazywamy i tak dalej, i tak dalej. A tutaj dla każdej formy jest inaczej. Będzie je me appelle, tu, tu appelles, I tak dalej. I warto się nauczyć takiej jakby wyliczanki. Mettez se, nous vous se. Mettez se, nous vous se. Mettez se, nous vous se. I jak widzimy przy czasownikach s'appeler oraz s'habiller, które zaczynają się od samogłoski i tam już jest w bezokoliczniku s apostrof, to tak samo będzie apostrof właśnie przy me, te i se, adekwatnie właśnie przy osobach, czyli je m'appelle nie będzie je m'appelle i tak dalej, i tak dalej. Słowniczek. S'appeler, nazywać się, promener, oprowadzać kogoś, wyprowadzać na spacer, se promener, spacerować, czyli dosłownie siebie wyprowadzać na spacer. Habiller, ubierać coś kogoś, s'habiller, ubierać się. I tutaj też dam rzeczownik le chien, czyli pies, żeby wiedzieć właśnie, że wyprowadzać psa to będzie promener le chien. Promener le chien. To wszystko w tej lekcji. Oczywiście będą następne. W tej chwili można jeszcze widzieć poprzednie edycje, poprzedni kurs stary oraz trzy pierwsze lekcje, które teraz przerabiam. Po prostu dodałem właśnie ten, ten fakt, że musi być zawsze podmiot i będą sukcesywnie powstawały kolejne lekcje. Zapraszam Was do następnej lekcji. Jeśli ta lekcja Wam się spodobała, te materiały, sposób prowadzenia, to proszę o polubienie, o subskrypcję. Zapraszam Was także do grupy na Facebooku. Do zobaczenia.